Cześć wszystkim, z tej strony ikul i witam was w kolejnym odcinku serii Monster Hunter Portable trzy na P S P i dzisiaj robimy e, questa Urgent na H R sześć. E, dzisiaj ze mną jest e, mój kolega Lawa. Przywitaj się.
Witam wszystkich.
I razem tutaj kminimy, jak tutaj przejść tę misję. Oczywiście nie mówiłem wam, co będzie, to powiem wam teraz, zanim odpozuję. Jest to misja na dwie Zinogre. Ale jak już planowałem wcześniej, to znaczy jak już po ostatnich testach wyszło, że dwa potwory mi lagują, więc przy misji na dwa stwory zawsze muszę najpierw pokonać jednego, by zacząć nagrywanie. W ten sposób, widzicie, udało mi się w ciągu piętnastu minut e, pokonać jedną high-rankową Zinogre, tudzież Zinogre w angielskiej wersji została mi druga. E, straty nie są złe, straciłem tylko trzy megapotiony, więc uważam tę walkę za naprawdę dobrą. E, dobra, szukajmy kolejnej. Jest na siódemce.
Pogratulować dobrej walki.
Pogratulować, tak. Eee, no to może jak już tak siedzimy, gadamy. Eee, Lawa, co sądzisz o tym, że w przyszłym roku na trzy D S a wyjdzie Monster Hunter cztery? Na zachodzie. Jak ci się to podoba?
Nie ukrywam, że się cieszę. Jeszcze bardziej się będę cieszył, jak już w ogóle ty będziesz miał trzy D S a i będziemy razem grali.
No w tym roku prawdopodobnie, oczywiście, jeśli będę pracować i znajdę sobie jakąś fuchę na wakacje, może nie wiem, jak to będzie słychać, może to ściszę, bo planuję, oj, planuję wrzucić.
Nie no, przynajmniej fa- fajne jest to, że ogarnęli tego multika w czwórce, że wiesz.
No tak, nie trzeba używać jakichś tam głupich programów, jak tutaj na przykład jakieś X-linki pierdzielą się z tym wszystkim.
No dokładnie.
Tak, no dobra, to już naelektryzuj się. A nie, jeszcze się nie naelektryzował. Oj. Dobra, nic.
Skupienie podczas walki.
<laughs> Skupienie podczas nagrywania musi być.
Tak.
Nie no, to za, za, zaraz się wyrobię, tylko... Bo tak się po prostu przyjąłem tym pi- pokonanym pierwszym, że e, teraz już... Można powiedzieć, troszeczkę zlekceważyłem drugiego, troszeczkę niepotrzebnie, ale wiadomo, faile się zdarzają, to jest u mnie przy, przy nagrywaniach normalne. E, czy mam Gourmet Fish?
No właśnie. Każdemu się może zdarzyć.
Nie. Ale sobie go zjem. E, po co jem rybki? Rybki, jeśli ktoś nie wie, e, wspomagają regenerację paska H P, to znaczy ten czerwony się szybciej regeneruje do zielonego, co za tym idzie, e, no, nie musimy się leczyć aż tak często. No jest to dużo wydajniejsze, możemy oszczędzić dużo potionów. Naprawdę polecam tą, e, tą strategię. Tak.
Z cyklu ikul radzi.
Z cyklu ikul radzi. Pierwsza zasada z cyklu ikul radzi. Podczas walki z wieloma stworami, bądź jakimś jednym stworem. No, przy cięższych walkach używajcie po prostu Gourmet Fishy, bo zobaczycie, jak teraz ten pasek z zielonego, ten cały czerwony mi się szybko zregeneruje. Co mnie w kilka sekund będzie znowu pełny.
Mhm. No ciekawe, czy pobijesz swój rekord i tego zabijesz szybciej.
Oj, wątpię.
Chociaż nie, tego będziesz łapał.
Znaczy tego będę łapał, to w zasadzie tamtemu bomby wrzuciłem na gębę, więc myślę, że ten damage to damage. Czas to raczej na jedno wyjdzie. No ale nic, zobaczymy. Ostatnią walkę po prostu, którą miałem z, z Ratalosem, to taka była failowa, a w ogóle się pochwalę.
W tamto co
Walczyłem z Ratalosem na high ranku, wypadł mi Rathalos Ruby. Czyli coś bardzo, bardzo rzadkiego, jeśli ktoś nie wie, o czym mówię. Jest to, jest to naprawdę potrzebne do wielu rzadkich rzeczy. Nie wiem, czy też mówiłem, ale... Oj, to było failowate. Nie wiem, czy mówiłem, ale podczas, może nie o nas, jeszcze w zasadzie przed ostatnim odcinkiem yy, zbierałem sobie kamienie na po prostu na tej planszy wulkanicznej i się okazało, trafiłem na, yy, na takiego Ancient Stone'a, z którego trafił mi się yy, Dual Blade. Yy, Dual Blade, yy, tak zwany zardzewiały, czy nie wiem, to się nazywa jakoś tam, czy skamieniały, jakoś tak, jeśli będzie wiadomo, o co chodzi, jeśli ktoś grał. I z tego mogę zrobić, e, zrobić Eternal Schizmy, czyli jedne z najlepszych e, duali w grze z elementem Dragon. Oczywiście dosyć ciężko je zrobić, bo muszę mieć e, chyba Elder Dragon Bloody i coś tam jeszcze. No ale myślę, że kiedyś sobie go zrobię. No zobaczymy zresztą, jak z tą serią będzie, jak już pisałem pod ostatnim odcinkiem e, odcinków Monster Huntera, to znaczy tej serii e, z trójki, prawdopodobnie będzie jeszcze jedenaście. jedenaście bądź dziesięć.
mówisz?
Jakoś tak będzie. No bo po prostu ym, wychodzi na to, że no tam są takie misje jak na przykład, nie wiem, odkryć trzeba Gold Ratiana, Silver Rathalosa, to bym musiał wtedy sto Wyvern zabijać. Nie wiem, ile zabiłem w tym momencie. I nie wiem, czy to się liczy tylko zabicie sto Rathalosów czy tam Ratianów, czy to się liczy ogólnie do wszystkich, bo z tego, co mi się wydaje, to chyba do wszystkich, ale stu na pewno jeszcze nie mam, nie wiem, może z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt mam, ale to drugi teraz tyle zabijać, to naprawdę dużo czasu zejdzie. Ja teraz oberwę.
No to i tak sporo nabiłeś.
No ja mam ile? Może z trzysta czterysta misji zrobionych.
To nie jest w zasadzie dużo. Mam dużo znajomych, którzy dużo więcej ich przeszli, no ale to już wiesz, tacy już tam weterani można powiedzieć. Bo dużo razy grałem z weteranami, którzy nawet nie wiem, z ludźmi, których nie wiem, którzy myślałem, że są słabsi ode mnie, a się okazali takimi prosami, że ja im nie dorastam do pięt na przykład, nie? No jacyś tam tacy znajomi. No i to tyle będzie. Ogólnie z Zinogą się wa- walczy dobrze, bo mówię, naprawdę dużo z nim walczyłem. Kiedyś miałem taką po prostu pasę, że chyba z pięć siedem razy pod rząd z nim walczyłem. Chyba właśnie wtedy jak set zbierałem i bronię z niego. I myślę, że ten quest jest naprawdę do powtórzenia. To znaczy fajnie się na nim będzie farmić e, high rankowe rzeczy z, z tego, z Zinoggi. Bo wiecie, je, z jednym to jednym, ale jeśli da radę się zabić nawet dwie sztuki w jednej misji, to myślę, że to nawet jest bardziej opłacalne, bo tracimy mniej czasu pomiędzy misjami, na przygotowania pomiędzy misjami, no i takie tam.
Mhm.
Czyli kolejna rada z serii, serii ikul radzi. Jeśli możecie ubić dwa, dajmy na to takie same stwory, czyli typu dwa, dwie Zinoggi, jesteście w stanie je pokonać w jednej misji, to jest to bardziej opłacalne czasowo. No, jest to bardziej opłacalne czasowo i, i naprawdę polecam to. Dobra, on się teraz, a nie, jeszcze się chyba nie zamieni w Super Saiyana. Jeszcze tu się przewali, Boże, napiłeś się czy co?
Nie zmieni formy.
Nie pozwolę mu się zmienić w super formę. Formę Super Saiyana.
W mega formę.
Mega formę, właśnie. <laughs> Mega Zinogga. To się Mega Zinogga zaraz zmieni. Ikul użył kamienia transformującego. It failed. <laughs> Nie udało się. It doesn't affect on Zinogga, nie? A nie, bo ja, czekaj, bo użyłem kamienia Rathalosa niego. Teraz, teraz użyję kamienia Zinoggi. Kamień Mega Zinoggi. I taki wiesz, takie kółko i Mega Zinogga.
Mhm.
Fajnie, jakby tak wszystkie stwory miały mega formy. W tym będą mia-, w tym w czwórce mają przecież.
O matko.
Ale tam mają tak zwaną dark formę.
Mhm.
Bo tam są, nie wiem, czy oglądałeś gameplay z czwórki, jak tam się zmieniają w te takie, w te takie, te takie cieniste, bo tam jest w czwórce, e, w fabule jest taki stwór, e, O elemencie nie wiadomo jakim, bo ma element taki trzy znaki zapytania.
Nie wiem, coś tam widziałem, ale takiej dark formy jeszcze nie widziałem.
Jest to element wirus, czyli wszystkie stwory e, mogą złapać wirusa.
Mhm.
To znaczy, jeśli go lejemy, to bodajże przy pięćdziesięciu bądź trzydziestu procentach, nie, tak jakoś tak pamiętam, e, on pada i pada tak jakby już normalnie zginął, nie? I to się właśnie odnosi w czwórce.
Mhm.
Pada tak jakby zginął, leży przez chwilę, się nie rusza. Wiesz, muzyka, muzyka ucichnie i nagle tylko bum, taka czarna chmura się, wiesz, tak jakby taki fioletowo-czarny wybuch się robi z niego. I wtedy zmieniają mu się barwy na takie czarno-fioletowe w nich. Oczywiście ma tam te swoje, ten, tylko na przykład na twarzy, na łapach ma takie czarno-fioletowe plamy, oczy mu się zmieniają takie czerwone i taka, taki dym mu fioletowy z gęby leci.
O kurna.
I to jest taka dark forma, nie?
Jeszcze to będę musiał zobaczyć później.
I to naprawdę dużo, o Jezu, dużo stworów y, ma coś takiego. Widziałem Zinogre właśnie w dark formie, widziałem Tigrexa w dark formie, Boże, co Tigrex w dark formie odpieprza, to się po prostu w pale nie mieści. Jest jeszcze gorszy, jeszcze szybszy.
Ale ataki im się zmieniają, czy...
Słucham?
Ataki im się zmieniają, czy mają te same?
Eee, są szybsi na pewno. Ataki mają te same, ale są po prostu szybsi, nie?
Aha. Szybciej.
I są, są no szybsi, agresywniejsi oczywiście, nie? Trzeba to też wziąć pod uwagę.
Mhm.
Co ja użyłem? Aha, fisza użyłem. No nie mam mięso gdzieś. Na wszelki wypadek wziąłem ze sobą Max Potiony i Life Powdery, ale widzę, że mi się raczej nie przydadzą. Bo idzie mi nadzwyczaj nieźle.
I lepiej, żeby tak zostało.
No, lepiej, żeby tak zostało, bo mówię, że po tej misji będę mieć H R sześć i jestem naprawdę z, z dumny, znaczy no, jeszcze nie mogę być dumny, bo jeszcze tego nie skończyłem. Ale jak mi się uda, to naprawdę będę z siebie dumny, że sam osiągnąłem najwyższą rangę. Chyba we Freedom Unite by mi się tego nie udało.
Mhm.
Bo tam są takie, powiedziałbym, silne questy, takie trudne, że to naprawdę trzeba, oj, trzeba naprawdę dużo grać, żeby to wszystko ogarnąć. Dużo ludzi mówi, że ta część jest dużo łatwiejsza niż Freedom Unite, ale dla mnie jest akurat.
W sam raz.
No, w sam raz. Um, i tyle ładnie leci. Pach. No właśnie, że jak już się walczy z kimś, to już większość ataków można ogarnąć bez... Cofam to, co mówiłem. <laughs>
<laughs> To się wytnie.
Chciałem powiedzieć bez problemu, <laughs> ale nie wyszło.
Oj, czasem się zdarzają jakieś tam wpadki.
Nie no, ale najważniejsze, że niczym mnie już nie zaskoczy, nie? Nie wyskoczy tu z jakąś, nie wiem, jakimś kurde...
No właśnie.
jakimiś saltami, kurde, jakieś salta będzie zaczął napierdzielać, jakieś takie piruety w powietrzu. Nie, już tutaj to po prostu wszystko obcykane.
Oj, teraz pach, ciach, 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 ciach. To muszę się ogona pozbyć. Poprzednie Zinogre obci obciąłem ogon praktycznie już na samym końcu H P. Obciąłem ogon, a potem chyba dostał, nie wiem, z dwa strzały na łeb i, i padł.
To było jedno uderzenie w ogon. I po ogonie.
No, coś takiego.
<clears throat> Czekaj, wtedy co te kot ci tą pułapkę na niego zrobił elektryczną.
A! A, to było świetne w ogóle. Wam nie pokazałem tego, bo mówię, jako że przy dwóch stworach się yy, wyłącza, bo... Oj, bo się buguje się, no, no, wiecie, o co chodzi.
No gra się crashuje.
Gra się crashuje.
No.
E, koty po prostu tak, e, postawiły, jeden postawił pułapkę elektryzującą, jak wiadomo Zinogre absorbuje takie pułapki. Nie wiem, po co ją mam. Ale dobra, absorbuje takie pułapki.
Hmm.
Ej, no chodź tu. Gdzie ty idziesz? Pierdzielił. Nawet nie wiem gdzie. Chyba tutaj na dół. E, no, absorbował pułapkę i w trakcie już myślałem, że się z niej wyrwie, a drugi kot go y, sparaliżował. To znaczy drugi kot ma... Chyba na piątkę skoczył. Drugi kot ma w broni atrybut y, abnormal status paraliż, więc raz, że był przez chwilę sparaliżowany od pułapki, to jeszcze potem od kota. To takie ładne kombosy nasadziłem na łeb, że aż miło. <laughs> Nie no, ko koty normalnie for the win.
Ładnie to wyglądało.
Dobra, y, co on tu kombinuje? No i znowu przesadziłem z ilością ataków. No, dawaj, dawaj, dawaj.
Aha, jeszcze się trzyma.
Oj, się jeszcze będzie trzymać trochę. Czuję, że tak jeszcze z dziesięć minut z nim powalczę. Czy do dziesięciu minut.
No ale wziąłeś się na razie na ogonek.
Wiecie, tym razem jak będę przechodzić tę misję, to sobie zagram y, tym młotem. To będę y, mógł te rogi w końcu zniszczyć, bo tutaj troszkę ciężko. Znaczy tamtemu jeden zniszczyłem, ale to y, chyba raczej... Oj, chyba nie dostanę rogu, bo z tego co pamiętam, żeby dostać horn z Zinogre, to trzeba zniszczyć oba rogi.
Mhm.
Fajnie ten atak jest. Łatwo się go unika. O, co z niego wypadło. O! Kocie, znowu kombinujesz?
Znowu pułapki?
Czekaj, bo on to głodny jest. Fullburg. Aha, to jest, to jest y, high-rankowa, y, high-rankowe futro z niego.
I patrzcie, co...
A jeszcze wracają.
O właśnie, widzicie co on robi?
No.
Patrzcie, o. Coś takiego. To jest taki kurna pokarm dla niego, można by powiedzieć. Bo on się teraz cholera na... O, zniszczyłem mu jeden róg.
Naładował się.
Teraz już chyba niedużo brakuje, żeby znowu przybrał mega formę. Oj, chyba mi... Nie. Czy tutaj można pod nim przejść? Cios w piętę, po prostu super. Chciałem, że w ogon wyceluję, a patrzę, on skoczył mu na piętę. Dobra. Ciach, ciach. W zasadzie teraz mógłbym w, w łeb nawalać. No nie, na serio chcę mu ten ogon odwalić, bo uważam, że to bardziej jest opłacalne. Mówię, najgorzej w grze nie lubię walczyć chyba z Ratalosem, a z Zinogą naprawdę to tak samo jak z Nargakugą, nie mam większych problemów.
A Devil Joe?
Devil Joe? Hehe, będzie.
Mhm.
Aj! Chciałem, że mu róg zniszczę.
No.
Devil Joe będzie, spokojnie. O kurde. Aj, no nic. No musiałem... Musiałem, no...
Szybkie bydle.
No szybkie, szybkie. Tu mówię, to mega forma jest, nie to wiesz.
Mhm.
Dziękuję. Się zdenerwuję trochę. No ja też bym się zdenerwował, jakby mi ktoś kończynę odciął, nie? Leżeć. Dobry, dobry piesek. Właśnie, to jest piesek.
Piesek.
Leżeć, piesku. Zaraz go... Zaraz będzie się turlał. Powiem, turlaj się. Czekaj, kto ty się turlał? Barot się turlał.
Aha.
No gry Shell. Ale zaraz, Shell to jest przecież lowrankowy ten, chamy. Jasper? <gasps> Ja pier... Ty! Jaspera wyciągnąłem z niego. To jest... Yy, to się Rathalos robi. O lol.
Aha.
To jest yy, ten. Tak, no.
Najrzadsza rzecz, jaką można z niego wyciągnąć. Ty nawet nie zauważyłem przy tym pierwszym.
No proszę.
Ale miałem szczęście. Nie no, bez jaj. Leżeć. Dobry piesek.
Daj łapę.
Daj łapę. Łapa. Daj łapę. Chodź tutaj. Piesek, chodź tu. Chodź. Chodź. Daj łapę. Nie.
Może by się rzuci na ciebie jeszcze.
Nie rzucaj się. Chodź. Daj łapkę. No. Nie tą. Lewą. Dziękuję. Prawą. Dobrze. A widzisz, kurde, jaki wytresowany.
<laughs> Tresowanie. <clears throat>
Piesek, na mnie szczekasz? Na swojego pana? Połóż się.
Warczy na ciebie.
Dobry piesek.
Teraz daj się zabić.
Piesek, da się zabić. Chyba jeszcze nie jest słaby. Bo sądząc po jego sposobie uciekania, to jeszcze troszeczkę prze... Nie prosiłem cię, żebyś mi dawał łapę.
Hmm.
Niegrzeczny piesek. Leżeć. Dobry pies. Turlaj się. Łapa. Dobry pies. Co jest z nim? A, położył się. No dobrze, kładź się, kładź się. Ja wiem, że ty... Bo, bo pies zawsze jak się kładzie, yy, wiesz, yy, łapami do góry, to pokazuje skruchę, nie?
Mhm.
Że wiesz, pokazuje, że, że, że jest słabszy od ciebie, nie?
Mhm.
To on właśnie też, też to pokazuje. On, wiesz, on myśli, że on, wiesz, no więcej mi zabiera, ma, ma więcej życia i takie, ale nie, on jest naprawdę słabszy. On pokazuje swoją skruchę, swoją, wiesz, swoją niemoc, swoją niemoc przeciwko mnie.
Nie daję ci rady.
No to co ja mu poradzę? Niech się nauczy le-, lepiej walczyć. Praktyka czyni mistrza. To nie tylko w Monster Hunterze. O, teraz już jest słaby.
No ale to twój ulubiony potwór, tak?
Zinogre?
Mhm.
Nargacuga ulubiony. Zinogre można powiedzieć, że w zasadzie jeśli chodzi o walkę, to drugi ulubiony.
Aha.
Chociaż nie, chyba bardziej wolę Bar- Bariota. Chyba, nie wiem, możliwe, że zrobię kiedyś taki swój prywatny... No na pewno chciałbyś. Swój prywatny taki, no, taką listę potworów od najulubieńszego do najmniej ulubieńszego. Widzisz? To za, za to, że krzyczał na mnie. Proszę. Ja go miałem złapać.
Mm, chyba miałeś go złapać. No właśnie.
No dobra, nic. Może wyciągnę z niego dru-, drugi ten, Jasper. Uh, jest. Znaczy jest. Było. Przyznam widzowie, że naprawdę ta misja w porównaniu na przykład do poprzedniej misji z, z Steel Uraganem była naprawdę prosta.
Chociaż wydaje mi się, że to już zależy od tego, jak znamy danego przeciwnika. Jak widzicie, Zinogre tyle razy z nim walczyłem, że znam go już na pamięć, więc walka z nim nie stanowi wielkiego problemu, a walka z takim Ratalosem to już jest dla mnie katorga na przykład, bo on ciągle lata, kurwia, no i ciągle lata. To jest, to jest trzy punkty, które robi Rathalos. Zapamiętajcie, lata, wkurwia i lata. Co do Zinogre, trochę szczeka, trochę warczy, no ale jest grzeczny, ja go lubię naprawdę. Dobry piesek. Widzicie, jak teraz ładnie śpi. Chyba śpi. <laughs>
Snem wiecznym.
Snem wiecznym. A patrzcie, tu jego brat leży. O, tam, widzicie? Tutaj dalej, o. Ten też nie był posłuszny, więc muszę za to zapłacić najwyższą cenę. Dobra, w takim razie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Chociaż nie, poczekajcie, jeszcze z tym poczekam. Electrofoot Shocker Plate nawet się trafiło. Super.
No, czyli dzień udany.
Czyli dzień udany. Misja udana. Dzień udany i ikul ma H R sześć. Woo! Woo! Jest!
Brawo.
Zajebiście. Dobra, teraz już naprawdę dzięki, na razie, spoko i w przyszłym odcinku pokażę wam pewnie coś naprawdę zajebiście trudnego. Coś a la Devil Chow. Trzymajcie się. <laughs>
Straszne.